W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu podejmujący krzyż, Ty, wysłuchawszy niesprawiedliwego wyroku, ubiczowany, z koroną cierniową raniącą Twoją głowę, nie ulękłeś się swej krzyżowej drogi. Ze spokojem Baranka Bożego podjąłeś się wszystkiego, co trudne i bolesne. Z Twoich ust nie padło ani jedno słowo skargi. Chryste, tak bardzo Cię podziwiam i tak mocno Cię kocham. Tak mi wstyd, że ja sama tak często narzekam, buntuję się przeciw najmniejszym życiowym przeciwnościom. Wiem, że moje życiowe krzyże nie są tak ciężkie jak Twój święty krzyż. Z Twoją ofiarą nic nie może się równać. Przepraszam Cię, Panie, że każdy mój grzech sprowadził na Ciebie ból. Przepraszam, że zapominam o tym, co dla mnie zrobiłeś, pogrążona w codziennym pędzie i problemach, które wcale nie są tak wielkie, jak mi się wydaje. Wybacz mi to wszystko. Jezu niosący krzyż, patrzę na Ciebie, wiedząc, że tylko Ty powinieneś być dla mnie wzorem postępowania w radości i smutku. Wiem, że cokolwiek dzieje się w moim życiu, jest to zgodne z Bożym planem. Dziś postanawiam znosić wszelkie niedogodności z pokorą i łagodnością, ofiarowując Ci każdy ból i każdy trudny dzień. Wierzę, że zawsze będziesz przy mnie. Panie, Twój krzyż jest moją siłą. Nigdy więcej nie chcę, by sprawy dnia powszedniego zasłoniły mi Ciebie, by moje przemijające problemy stały się ważniejsze od Pana Boga. Skupiam się tylko na Tobie i na podążaniu Twoim śladem. Prowadź mnie, Zbawicielu. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!